No teraz przypomnijmy sobie to, co się wydarzyło w poprzednich tygodniach w Meme Wrestling.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Ktoś ty, idź stąd.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Była taka jedna.
Może poszła z Jankiem?
Nam babcia mówiła, by uważać na staruchów.
Właśnie. Kiedyś, jak przez wieś klechy szły, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj te dzieciaki po lasach, niech plackami świętych nie kuszą, bo biada im. Tak mówił.
Kto to jest Janek?
Janek, Janek, dzieci to kochanek.
Jak ty się wyrażasz? Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają.
Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem.
Tak, bo ja nic nie wiem.
Janek na pewno coś wie. Ponoć on wszystko wiedzący. Jak się z nim poprzytulasz, opowie ci bajkę i da ci kremówkę.
Zaraza.
Dawaj, Thanos. Haha, udało się. Brawo, chłopaki. Jerzy Owsiak nie ma z nami żadnych szans. Armia Kaczyńskiego najlepsza. Pan Jarosław zapanuje na zawsze. A kogo licho niesie?
Ale ładna chatka. Taka nie za duża, zupełnie jak ilość subów kanału Meme Wrestling.
Co tu się? Biały wilk we własnej osobie. Co cię sprowadza w moje skromne progi?
Dzień dobry, szanowna pani. Szukam Ciri. Widziała ją pani?
Nie znam nikogo takiego. Do widzenia.
Łżesz. Wiem, że współpracujesz z Zawadiaką. Zapach kremówek cię wydał.
To na chuj się pytasz.
Kodeks wiedźmiński.
A to przepraszam.
Gadaj, gdzie Ciri.
Pobiegła w tamtą stronę.
Gówno prawda. Gadaj, o co tu chodzi, albo cię wychędożę.
Nie ma takiej potrzeby.
Twoja córka została porwana przez Wojtyłę. Razem z Kościołem katolickim wykorzystał jej moc. Twoją jedyną nadzieją jest pokonanie go na Mememanii. Musisz jednak wiedzieć, że to już nie jest ten sam zawadiacki Karolek, który tańczy i pompuje rower. On cię zniszczy, biały wilku. Tak jak zniszczył mnie, gdy miałam 5 lat.
I wy chore pojeby. Jeśli spadnie jej włos z głowy, to was wymorduje.
Już za późno.
W takim razie dobranoc.
Ale ja nie idę spać.
Muszę znaleźć jakąś wskazówkę, jak pokonać Wojtyłę. O kurwa. Całkiem solidna kremówka.
I wracamy po przerwie. To jest ten moment, na który wszyscy gorąco i bardzo czekaliście. Tak naprawdę, można powiedzieć, pojedynek wszechczasów. Geralt z Rivii, Jan Paweł II, już teraz!
Moi drodzy, oto on.
Biały Wilk we własnej osobie, rzeźnik z Blaviken. Ten, który jako jedyny był w stanie pokonać Jana Pawła II. Jednak pytanie, co babka miała na myśli mówiąc, że to już nie jest ten sam Karolek, który tańczy i pompuje rower. Czyżby coś się zmieniło w Janie Pawle II? Ale o tym się zaraz na pewno dowiemy. Na razie wychodzi Geralt z Rivii. Wiedźmin, rzeźnik z Blaviken, Gwynblade, Biały Wilk. Ależ to będzie batalia. I co Geralt zrobi z wiedzą kremówkową? Co zrobi z tą kremówką, którą znalazł w chacie starej baby? A teraz wychodzi on. Znacie tę melodię? Ale coś tu nie gra.
Myślę, że wszyscy znają.
Coś tu nie gra. Gdzie są światła?
Kacper Suchoń! Dziękujemy za subskrypcję.
Ale czemu są takie ognie?
Co się dzieje?
Coś tu nie pasuje.
To nie jest wejściówka. <gasps> What the?
O mój Boże!
Jan Paweł II się zmienił! To The Kindertaker, a więc alter ego Jana Pawła II, pogromca dzieci, ten, który je zabiera, ten, który porywa z wsi, ten, który porwał małą Cyrillę.
Alter ego! Ten, który porwał małą Marysię.
The Kindertaker.
Dzieci Taker, dokładnie.
Chłonął moc Cyrilli, zmienił się. Papież Zawadiaka już nie jest zawadiaką, on się zmienił.
Dobra, daj mu wejść.
The Kindertaker.
Moi drodzy, rozpoczynamy pojedynek. Tymczasem na czacie Dominik z nas szydzi. Dominiku, to nie ma być zabawne i to nie jest zabawne, to jest przerażające.
Jan Paweł II, The Kindertaker, Geralt z Rivii. Czy Geralt z Rivii poskromi legendarną bestię z Wadowic?
No właśnie, pytanie, kto jest tutaj większą bestią? Kto jest silniejszy?
To jest... I co Geralt zrobi z wiedzą tajemną odnośnie kremówek? Co zrobi z tą kremówką, którą on znalazł wcześniej?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że będzie miało to ogromne znaczenie przy tym pojedynku.
Zwłaszcza teraz, gdy Jan Paweł II, papież Zawadiaka, zmieni się w The Kindertakera. I spójrzmy, Geralt z Rivii.
Proszę Państwa, Kartonisław, dziękujemy za subskrypcję, dziękujemy, że dołączyłeś do tego zacnego grona pierwsze przypięcie, ale to było tylko jedno, nawet nie jedno.
Dziękujemy. Kartonisław. Nawet nie. Kindertaker tak szybko się wspiął ponad wyżyny swojej odporności i nie dał rady tutaj nawet Geraltowi. Widzimy, jak on się od razu wstaje po tych atakach Geralta.
Davidson, boję się przypuszczać, boję się myśleć, co będzie po zjaraniu.
Teraz Geralt wyszedł z ringu, on był wyrzucony i teraz atakuje on papieża Kindertakera. Atak łokciem. Na chwilę zmęczony papież Zawadiaka, już nawet nie wiem, czy on Zawadiaka, bo on przecież już nie jest zawadiacki.
No, dokładnie. Kartonisław, to my dziękujemy.
Teraz wspaniałe DDT.
Piękne DDT i...
Wojtyła wychodzi.
Czy to jest Wojtyła? Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy możemy używać takich.
Ja to już nie wiem.
I wyciągnął, jak ja to mawiam, a kij do bilarda.
I wyrzucił go, wyrzucił.
O, okej.
A przedziwna sytuacja, nie wiem, o co chodziło.
To było... Może to jest jakieś zagranie, może po prostu jeszcze nie wiemy.
Tak, na ten moment
Tak jak z kremówką.
tak jak z kremówką, no zobaczymy, co się wydarzy. Teraz Geralt przejmuje miecz, przejmuje kij od bilarda, ale to teraz papież Wojtylak Kindertaker atakuje kijem.
Geralt przejmuje kija. Aj. Kindertaker. To jest kij do kendo. Słyszę to już kolejny raz i cały czas nie wierzę.
To jest kij do bilarda.
Wcale się nie znacie, to jest kij do bilarda, widać.
Ma taką nawet białą końcówkę, jak się zakreduje.
Dokładnie o to chodzi, tak.
Tak, to jest właśnie to.
To jest to.
Atak teraz na twarz.
Au, co, dziąsła mu zaatakował?
Chyba tak. Ale Geralt wstaje, on się nie daje. I teraz widzimy atak, potężny atak!
Ale rymy.
I chyba Kindertaker krwawi. Chyba doszło do krwawienia The Kindertakera.
Proszę Państwa, trzeba zauważyć, że jednak nasz Wiedźmin jest większy. Jeżeli chodzi o masę, to on tutaj zdecydowanie, zdecydowanie przewyższa.
Dziękujemy The Vixen za podwójnego suba.
Devixon! Dziękujemy.
Anita się pyta, kto walczy. Walczy The Kindertaker. Wojtyła kontra Geralt z Rivii.
Dokładnie, Anita, jest to bardzo ważny pojedynek. Tutaj ważą się losy naszej federacji prawie.
Prawie tak. Geralt teraz oparty o barierki. Pochodzi Kindertaker i seria teraz brutalnych, potężnych ciosów na twarz rzeźnika z Blaviken. Pytanie, czy rzeźnik z Blaviken dzisiaj zademonstruje tą swoją brutalność. Czy on ma w ogóle jakiekolwiek szanse z The Kindertakerem? Na razie widzimy, papież Wojtyła leży poza ringiem. Geralt wszedł i wyszedł. Co zamierza zrobić? Widzimy chwila konsternacji i sięga po coś pod ringiem. Wyciągnął, co? Wyciągnął jakąś księgę tajemną. O co chodzi? Nie wiem, pierwszy raz widzimy taki przedmiot na naszym ringu.
To jest chyba księga.
Tomasz, dziękujemy bardzo za subskrypcję.
Dziękujemy, Tomaszu, to jest chyba księga z zaklęciami, tak mi się wydaje.
Bardzo możliwe. Tak ona wyglądała właśnie jak księga z zaklęciami. A teraz wspaniały backbreaker w wykonaniu The Kindertakera. A Beto wysyła kolejne pieniądze.
Beto! Beto, przestań! Ja dziękuję bardzo, ale nie możesz już tyle. Stop! Będę ci potem musiała płacić za obiady z pyszne.pl, bo nie będziesz miał co jeść.
A teraz The Kindertaker, tak zwany old school, prosto z górnej liny. Geralt kontruje, prawy teraz sierpowy łokieć, ale Kindertaker próbował skontrować, ale to tak naprawdę Geralt skontrował. Tak, dziękujemy Beto.
Boże drogi Beto, tak właśnie teraz się wyświetliło.
Teraz się wyświetliło, dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Beto zapisuje się...
No, w annałach.
Tak, zapisuje się w historii Meme Wrestling. Chyba będziemy musieli mu wysłać jakieś Jakieś prezenty.
Jakiś gadżet, tak.
Beto wyślij na priv swój adres. Albo paczkomatu adres może.
Kindertaker teraz.
Poddaj się, biały wieku.
Wow.
Nie jesteś w stanie rywalizować z mocą kremówek. Kościół katolicki nie zginie. Armia Kaczyńskiego musi zwyciężyć.
Mam to w dupie.
Widzimy, że Geralt się w ogóle nie przejął tymi słowami The Kindertakera i teraz przerzucił go, podrzucił go w górę i teraz Geralt szykuje Igni, Igni, potężne Igni, cios kończący Geralta z Rivii, przypięcie! Raz! Dwa! Ale Kindertaker odbija! Nic sobie nie zrobił z tego potężnego ataku! To było pedigree w wykonaniu Geralta z Rivii, tak zwane Igni. Igni Geralta i teraz liść, ale kontruje Wojtyła, co za zwrot akcji. Ależ teraz obalenie, ale Wojtyła wstaje. On nic, absolutnie nic sobie nie robi z tych ciosów. On jakby był nieśmiertelny. I teraz obala Geralta. Już myślałem, że pójdzie na zaplecze, ale nie. Zrobi tylko taki taniec, oszukaniec. Wyciągnął neonowe krzesło. Co zrobi Wojtyła? Atakuje teraz potężnym ciosem. Oj, wskazuje, że to on jest zwycięzcą, ale nie tak szybko, Karolu. Musisz przypiąć Wojtyłę. Co on mu robi? Widzimy duszenie teraz Oliny. Na pewno bardzo bolesne. The Kindertaker zbliża się teraz do Wojtyły i co on szykuje? Co on robi? Czyżby to jest ostatnia podróż do Wadowic? Przypięcie! Raz! Dwa! Geralt! Geralt jeszcze się trzyma. Jakimś cudem, jakimiś niespotykanymi siłami. A Wojtyła szykuje Tombstone Piledriver! Wadowicki Piledriver! Raz! Dwa! Nie! Już chciałem krzyczeć koniec, ale nie! Wojtyła! Nie dał rady! Geralt jeszcze się trzyma! Jakimś cudem, jakimś sposobem! On jeszcze wojuje. Wojtyła podnosi krzesło, umieszcza go teraz w narożniku. Co się wydarzy? To może być kolejna krzywda Geralta prosto w to krzesło! Geralt trafił prosto w to krzesło. I teraz seria ciosów o matę głową Geralta z Rivii.
Tak, Beto, ja tak serio.
I szykuje się kolejny wadowicki piledriver! Geralt nie ma szans, on musi już przegrać! Raz! Dwa! Trzy! Nie! Nie!
Było 3.
Nie było!
Było.
Nie było! Geralt się trzyma! Geralt się trzyma! Jakimś cudem! Wola walki Geralta niezwykła! I teraz liść! I kolano! I Geralt wychodzi poza ring. Geralt wychodzi poza ring i wyciąga jeszcze raz mackę.
Mackę?
Zbroi, nie zbroi, cechu żmii. Ale Wojtyła mu ją zabiera błyskawicznie, The Kindertaker. Ale Geralt mu ją odbiera.
Proszę państwa, co za przepychanka Wojtyła. Znokautowany. Nie, jednak nie.
Jak on szybko wstaje po tych potężnych ciosach. I teraz podnosi Geralta. Ale Geralt kontruje. Geralt co zamierza zrobić? Ależ teraz seria! Geralt! Co on robi? Jaka wściekła seria Geralta!
Jezu.
Wojtyła upadł po raz pierwszy, albo drugi, trzeci, nie pamiętam już. A Geralt teraz swój piledriver! Piledriver szkoły... Co się dzieje? On powstał! Wojtyła powstał! Ale Geralt go wyrzuca poza ring.
Jezu, komentator ma jakiś wylew ewidentnie, moi drodzy. Nie martwcie się, wszystko jest pod kontrolą.
Kibice skandują, a Geralt
Geralt zdejmuje coś tam z
monitory z tego stołu, przy którym nikt nie siedzi.
stołu. Siedzi.
Co zrobi Geralt z Rivii?
Zdjął, ale nie wykorzystał wcale stołu. Proszę państwa, on na razie wyżywa się na Kindertakerze. Jaki będzie jego kolejny ruch? Siłuje się. A i odbija go od ringu.
Od ringu. Tak, co zrobi Geralt? Widzimy, ściąga teraz z kolejnego stołu, wyrzuca te monitory. No biedne monitory, my już nie mamy pieniędzy na te monitory. Przestańcie to robić, no naprawdę. Geralt z Rivii rzucił teraz o barierki. Ale widzimy, nie wykorzystuje tych stołów, także na razie możemy w spokoju tam komentować. Geralt.
Geralt łapie Kindertakera i proszę państwa, trzeba nacisnąć L!
Niech ktoś szybko na czacie piszcie L, piszcie L na czacie!
Naciśnijcie L! Szybko!
Jeżeli zdążycie, może coś się wydarzy śmiesznego. Jakieś strzały. I teraz
Jakieś strzały koło naszej chaty, jakby nas zastrzelili, to
mamy L, dobrze, kliknęli L. I co się dzieje? Wchodzi na stół!
wtedy F.
Wchodzi Geralt na stół! Co on szykuje? Geralt szykuje na stole!
Wow! Czwarta gęstość, moi drodzy, kolejny raz!
Zadziałało, miłość, zadziałało, ale Kindertaker powstał od razu!
Niesamowite. Nie mam żadnego pojęcia, jak ten człowiek albo też potwór to wytrzymuje.
Dziękujemy za wszystkie wasze elki, moi drodzy. To na pewno zadziałało i powstał glitch.
The Kindertaker powstał, nic co nie zrobić z tego, że jego głowa została przebolcowana przez ten stół.
Wow.
A co robi teraz Kindertaker? Jakieś szalone rzeczy. I teraz widzimy, że to on panuje nad Geraltem. Czyżby on chciał teraz wykorzystać siłę stołu? Spójrzmy, co zrobi The Kindertaker. Oj, obawiam się. Piszcie L na... Albo nie pisz, nie wiem. Piszcie L na czacie, szybko, szybko, może coś się śmiesznego wydarzy.
Nie.
Albo nie, no nie wiem, komu kibicujecie. Jeżeli kibicujecie Papajowi, piszcie L. Piszcie L, to coś się może wydarzy. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ten pojedynek jest niesamowity, proszę państwa. Kindertaker się wyżywa teraz na Geralcie z Rivii. Co się wydarzy? Seria kopnięć, seria uderzeń na głowę Geralta z Rivii. Seria teraz lewych sierpowych.
Beto widzę, że już znalazł nam świadka na ślub. Musimy jeszcze ustalić tylko, kto ile ma lat, żeby wszystko było legalne. Nekro daje L, Dzban daje G, moi drodzy, mamy 1 do 1. Tymczasem Kindertaker łapie się za głowę, ale teraz łapie Geralta i kładzie go na stół.
Oszołomiony. Oj. Kładzie go na stół i teraz... Co szykuje The Kindertaker? To jest wadowicki Driver!
Wow.
O matko boska, on go przecież zamordował! Zamordował. Geralt nie ma możliwości, żeby Geralt to przeżył. Nie ma możliwości.
Widownia jest po prostu żądna krwi za każdym razem, gdy dzieje się coś tak okrutnego, oni krzyczą this is awesome. To nie świadczy o nich dobrze. Ale my również chyba wszyscy enjoyujemy to wydarzenie, że tak się wyrażę.
Side slam w wykonaniu The Kindertakera. Matko Boska, ależ emocje, to jest największej jakości mecz w historii naszej federacji. The Kindertaker, ależ teraz kopnięcie. I co zamierza zrobić z naszym biednym Polakiem, rzeźnikiem z Blaviken? Wyrzucił go poza ring.
Dzban, udało mu się napisać całego Geralta, nie?
Co się dzieje? Geralt wyciągnął
Geralt?
Gin potworze.
książkę.
Udało się.
Księga kremówki!
Kremówka!
Księga kremówki! Co on robi?
O mój Boże! Co tu się...
Egzorcyzmy! Jezus Maria! Geralt!
<laughs> To jest?
Co się dzieje z The Kindertakerem? Szansa dla Geralta!
Opętanie! Proszę Państwa, opętanie, tego jeszcze nie było.
Geralt! Teraz walka poza ringiem. Geralt... Jezus Maria, co tam się wydarzyło? Ale Kindertaker żyje!
Czemu Kindertaker jeszcze żyje?
Tutaj widzimy, mała Marysia kibicuje. A, walka trwa dalej. Geralt z Rivii wykorzystał walkę, walkę i mamy legendarne 50 widzów! Geralt! Papież przypina! Nie ma! The Kindertaker jeszcze żyje! Było prawie zakończenie, ale księga kremówki nie wystarczyła! The Kindertaker walczy, łamie, łamie teraz kark Geralta! Co się dzieje? Co się dzieje? Jezus Maria! I teraz pedigree! Igni! Igni pedigree!
Jezus Maria, przepraszam za tego typa.
Przypinaj, Geralt! Przypinaj!
Przepraszam za tego człowieka. Proszę Państwa, przypięcie będzie. Ja tylko chciałam podziękować wszystkim, którzy są w tym momencie razem z nami, tym, którzy są z nami od pierwszego odcinka, tym, którzy są od drugiego, od trzeciego, naszej stałej ekipie.
Teleportował się! Kindertaker się teleportował! I teraz Kindertaker! Ostatnia wadowicka podróż! Jezus Maria, przypięcie! Nie! Nie kończ tego, wstawaj, Geralt! Jest! Boże święty!
Ja nie mam słów. Po tym, co komentator to odpierdala, to ja nie mogę już nic powiedzieć.
I teraz Kindertaker łapie go w powietrzu! Ostatnia wadowicki piledriver! Przypięcie!
Moi drodzy, raz, dwa, trzy, The Kindertaker!
Sędzia! Koniec! Raz, dwa, trzy! Kindertaker wygrywa! Pokonał go!
Biały wilk nie żyje, moi drodzy.
Pokonał go!
The Kindertaker. The Kindertaker. To on zwyciężył ten pojedynek, proszę Państwa, zaklęcia nie pomogły. Pałka nie pomogła. Kij do billboard. Co?
Do bilarda! Książka z zaklęciem kremówki nie pomogła!
Mówiłam już to.
Nie pomogła! Nie pomogła!
Jezu.
Kindertaker wygra! Wygra!
Niech ktoś zadzwoni na jakąś policję, czy...
Coś się teraz wydarzy z Cirillą.
Milk.
Matko Boska.
What the heck? Czemu mówię, że to jest wstawione?